Cześć, jestem Kasia. Jestem trenerem osobistym i instruktorem zajęć fitness od blisko ośmiu lat. To w pewnym momencie poczułam, że moja kariera stoi w miejscu. Miałam trudności z pozyskiwaniem klientów i pracowałam za niskie stawki, co przekładało się na moje wypalenie zawodowe. Zdecydowałam się na współpracę z Markiem i z jego ekipą, ponieważ e, kiedy trafiłam na jego nagrania na Instagramie i posłuchałam tego, co mówi, to zrozumiałam, że jest to odzwierciedlenie wszystkich moich braków. E, przede wszystkim tego, że mimo że jestem dobrym specjalistą i wiem, jak wykonywać swoją pracę, tak aby były efekty, to ja nie potrafię sprzedać swoich usług, nie potrafię dobrze ich wycenić i przede wszystkim nie potrafię trafić do klienta, który jest gotów za to zapłacić dobre pieniądze. Czy miałam wątpliwości na początku? Przede wszystkim zastanawiałam się, czy ten program rzeczywiście działa i czy to jest coś dla mnie, dlatego że musiałam zupełnie zmienić swoje przekonania na temat tego, co myślą ludzie o współpracy z trenerem. Ale jednocześnie uznałam, że jestem w tak trudnej sytuacji finansowej i zawodowej, że w zasadzie to nie mam nic do stracenia, że już gorzej być nie może i w zasadzie jak nie teraz, to kiedy, że warto spróbować, że przekonajmy się. Efektem współpracy z FitMarketerem było przede wszystkim uzyskanie niezależności finansowej. Przede wszystkim pokochałam na nowo swoją pracę, pokochałam współpracę z tymi ludźmi, zrozumiałam, że to, co robię, jest właściwe, mega wartościowe i że ludzie naprawdę są skłonni zapłacić za to dobre pieniądze. Jak to wpłynęło na moje życie? No przede wszystkim moje życie wskoczyło na wyższy level. W tym sensie, że to ja ustalam zasady gry, nie biegam za klientem jak oszalała. Jeżeli komuś nie podobają się warunki współpracy ze mną, to jest to ok, znajdą się inni, którzy będą skłonni ze mną współpracować i wiem, jak szukać takich ludzi. Przede wszystkim pozbyłam się lęku związanego z tym, co będzie dalej pod kątem zawodowym i finansowym. Mam ustaloną ścieżkę, dobrą strategię i wiem, że jeżeli będę się tego trzymać, to wszystko na pewno pójdzie dobrze. Gdybym nie, nie skorzystała z tej oferty, to na pewno, no na pewno nadal bym się dalej przepracowywała.
I nic z tego nie miała, marne zarobki. No i pewnie doszłabym do takiego momentu, że zmieniłabym branżę. Więc jeśli nadal zastanawiasz się, czy skorzystać z oferty Fitmarketera, to powiem tylko krótko, zaufaj. Ja jestem naprawdę bardzo wdzięczna, że zobaczyłam film z Markiem w internecie, że ten film w jakiś sposób tak do mnie przemówił, że ja wysłałam to zgłoszenie i że pozwoliłam sobie pomóc. Po prostu to była, to był brakujący element w mojej układance, jakim była sprzedaż. Jeżeli jesteś dobrym trenerem, dobrze wykonujesz swoją pracę, ludzie, z którymi współpracujesz, są zadowoleni z tego, co z nimi robisz, to prawdopodobnie y, Twój biznes nie idzie dlatego, ponieważ nie potrafisz sprzedawać swoich treningów i nie masz dobrej strategii na to, jak wykreować ten swój biznes. Więc no, zgłoś się po prostu do grupy ekspertów z Fitmarketera, a oni Ci to wszystko ogarną tak, że będzie to hulało. Więc no, jeżeli dołączysz do naszej ekipy, to trzymam za Ciebie kciuki i jestem pewna, że wszystko będzie ok. Z mojej strony to wszystko. Buziaczki. Pa!